Trenerze, ten mecz zupełnie inny niż te dwa wcześniejsze, gdzie jakby drużyna, która prowadziła, wygrywała wyraźnie spotkanie. Dzisiaj tak naprawdę ten wynik mógł być równie dobrze w drugą stronę. Wreszcie oba zespoły chyba zagrały tak, jak potrafią.
Zgadza się. Myślę, że przede wszystkim oba zespoły pokazały bardzo takie żeńskie i oblicze siatkówki, czyli dużo, dużo budowania przewag, potem niwelowanie tych strat i myślę, że kibicom mogło się to podobać. Natomiast my musimy szybko wyciągnąć wnioski, gdzie jest deficyt, gdzie możemy zdobyć punkty w ataku, bo tego nam zabrakło przez pierwsze dwa sety kończącego ataku, żeby te minimalne przegranie końcówki można było przechylić na własną korzyść.
Wracamy do Łodzi, więc wasz teren. Jakiego meczu się pan tam spodziewa? Czy takiego jak dzisiaj, czy może takiego jak we wtorek?
Wszystko tutaj jest możliwe w tej rywalizacji. Pierwsza myśl, jaka mi przychodzi do głowy, to raczej mecz na wyniszczenie, czyli duża doza nerwów, jakichś dodatkowych emocji związanych z tym, że zespół z Bielska może zamknąć tą rywalizację. My chcemy ponownie tutaj przyjechać za tydzień w piątek, więc będzie to na pewno szalony mecz i opanowanie tych nerwów, emocji będzie istotnym czynnikiem, no a potem trzeba się zabrać za dobrą jakość siatkarską i tego pilnować.
Czy teraz te kilka dni do tego czwartego meczu to bardziej trening, czy bardziej odpoczynek, a może jakaś praca mentalna?
A odpoczynek to jest chyba kluczowa teraz kwestia. Trzeba w miarę lekką stopą przejść tą podróż powrotną do Łodzi. Trochę noc będzie zarwana, więc jutrzejszy dzień poświęcić na regenerację i potem szukać i budować energię na to wtorkowe spotkanie w Łodzi.
Paulina, dzisiaj nieprawdopodobne emocje w hali w Bielsku-Białej. No tak naprawdę ten mecz mógł się zakończyć zupełnie w drugą stronę i chyba nikt nie miałby pretensji, bo to spotkanie było bardzo, bardzo równe.
Cieszę się, że skończyło się dla nas. Jak ostatni set pokazał, musimy grać do końca, obojętnie jaki jest wynik. Wiemy, że to będą ciężkie spotkania, no ale cieszę się, że to my w tym momencie mamy przewagę tych wygranych dwóch meczy.
Zwykle w tym sezonie bywało tak, że to my odrabialiśmy duże straty i udawało nam się to bardzo często. Co takiego się stało w tym czwartym secie? Ja wiem, że wygrany mecz i zupełnie jakby nie jest to teraz istotne, no ale jednak od połowy seta świętowaliśmy już trochę zwycięstwo w meczu, a emocje były do samego końca.
Myślę, że tutaj no, mogło gdzieś to skupienie delikatnie nam uciec. To prawda, nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że prowadzimy, ale myślę, że tutaj nie ma wytłumaczeń, po prostu musimy się szybciej zebrać do roboty w takich momentach, jak widzimy, że ktoś nas goni, i zakończyć to tak, jak należy.
Ten mecz bardzo ważny, w zasadzie to zwycięstwo bardzo ważne, bo to teraz my jesteśmy krok z przodu.
No, można powiedzieć, trochę my rozdajemy karty, bo teraz łodzianki już są na takim musiku, już muszą wygrać, jeśli chcą przedłużyć rywalizację. My do Łodzi jedziemy na pewno w dużo lepszych humorach niż łodzianki.
Na pewno mamy tą przewagę psychiczną, że to my prowadzimy. Jednak ja wiem, że to na pewno będzie ciężkie spotkanie i musimy nacisnąć od samego początku i mam nadzieję, że będziemy to traktować tak jak kolejny po prostu mecz. Że nie będziemy myśleć o tym, że już mamy 2 punkty ze sobą.
Nie spodziewamy się takiego meczu, jak był we wtorek, raczej spodziewamy się meczu wyrównanego. Co ty powiesz na ten temat?
2 razy się nie zdarzy na pewno taki mecz, gorzej się chyba zagrać nie da. Tam nic nikomu nie szło. Myślę, że każda ma z tyłu głowy to, że naprawdę nie możemy się rozluźnić. A cieszę się, że gramy zespołowo i w dzisiejszym meczu pokazałyśmy to, że nawet taki mecz nie powoduje u nas, że mamy jakieś zgryzy pomiędzy sobą.
No i na koniec jeszcze jedno pytanie, bowiem dzisiaj dwie statuetki odebrałaś, mimo że to nie ty zostałaś MVP, ale też masz powody do świętowania, bo nie tylko zwycięstwo, ale też ostatnio setny występ w Tauron Lidze już jakiś czas temu, a do tego 1000 zdobytych punktów. No to są rzeczy, które naprawdę czapki z głów.
Bardzo dziękuję za to wyróżnienie i że tutaj klub śledził moje wyczyny. Szczerze byłam zdziwiona, bo nie sądziłam, że to już setny mecz i że 1000 punktów zdobyłam. No, osobiście się cieszę i na pewno jest to miłe.
Ale do Regis jeszcze brakuje 1000 punktów.
No, do Regis to tak, jak ja tam widziałam, to ma więcej i 1-0 więcej. Więc no, jeszcze sobie trochę pogram, mam nadzieję.